Cześć, witam wszystkich. Ostatnio było dużo ciętego styroduru. Teraz też będzie go dość sporo, ale już nie cięcia, tylko brudzenia, tudzież wyposażania w różne inne dodatki tego kawałka, który wyciąłem ostatnio. Zapraszam więc teraz na relację z tychże wszystkich, jakby to powiedzieć, czynności w sumie upiększających, chociaż to stwierdzenie w tym przypadku jest nader kontrowersyjne. Relacja przed Wami, zatem miłego oglądania. Jak widzicie, tutaj używam głównie kleju cyjanoakrylowego po to, żeby wkleić wszystkie te elementy, które przygotowywałem w poprzednim etapie. Okazało się, że pasują dość dobrze, mimo że jak widzieliście, jakoś tak super precyzyjnie ich nie mierzyłem. Zresztą swoją drogą nie muszą też pasować perfekcyjnie. To są przecież umocnienia polowe, robione w dość dużym zapewne też pośpiechu. I wiadomo, że tam zdarzały się różne niedokładności, nieścisłości. Aczkolwiek starałem się, żeby mimo wszystko wyglądało to jakoś tam w miarę jednak przyzwoicie, no bo jednak nie mogło to wyglądać tak, jakby się miało od razu rozlecieć. Tutaj jeszcze widzicie, powklejałem różne dodatkowe elementy, niby belki i tak dalej. I ostatecznie zamocowałem schron bojowy na jego miejscu. Pasuje idealnie. Też wkleiłem go cyjanoakrylem. Nic tutaj na szczęście się złego nie wydarzyło. Wszystko przeszło jak trzeba. Szczelinę, znaczy właściwie szczelinę, ten rów dobiegowy, czy jak tam się zwie, od schronu do stanowiska działka 37 mm, wypełniłem tą białą masą gruntową i później uszczelniłem wszystkie te miejsca, gdzie pojawiły się jakieś niepożądane szczeliny. Potraktowałem ją po prostu jak szpachlówkę. Tutaj właśnie widzicie, jak to robię. Wypełniłem tutaj też tą dziurę pod tym podestem, na którym ma później stać armata.
Tak samo zrobiłem z tym dojściem, dojazdem do tego miejsca. Tutaj taki eksperyment. Wyprażyłem sobie nieco ziemi ogrodowej zwykłej. Wyprażyłem po to, żeby tam nie było jakichś drobnoustrojów niepożądanych czy czegoś podobnego w piekarniku. Przez moment potrzymałem i tutaj właśnie wysypałem tą drogę, ale to jest tylko taki eksperyment, nie przejmujcie się tym. Tutaj zaś z Green Stuffu robię różne elementy rzeźby terenu bądź okopu. No, Green Stuff jest dość drogi, więc normalnie nie polecałbym go do tego typu prac. Tutaj akurat po prostu nie miałem nic innego, a diorama była niewielka, więc po prostu przetestowałem go też przy okazji, bo wyobraźcie sobie, że nigdy tego słynnego Green Stuffu jak dotąd nie używałem. I teraz używam go po raz pierwszy. W podobny sposób wylepiłem leje po bombach i pociskach, przy czym tutaj trochę też kierowałem się taką zasadą, żeby upodobnić je do tych, które są na tej pierwszej dioramie, bo z jednej strony realizm realizmem, ale chciałem też, żeby ten klimat jakoś się utrzymał. Nie są może perfekcyjne, ale właśnie przypominają tamte. No i tutaj właśnie też uzupełniłem green stuffem wnętrze tego leja. I po uformowaniu wyryłem takie ślady jakby wylatujących do góry kamieni, ziemi, wszystkiego, co detonacja wyrzuciła. Ważne jest, żeby one wyszły w miarę prosto, od dołu do góry, nie skręcały gdzieś w bok. No ja wiem, że to, co tu robię, to czasem może być zaprzeczenie tych słów, ale pamiętajcie, że starałem się to wszystko później jakoś tak poprawiać na tyle długo i starannie, żeby jakoś to wyglądało. No, tutaj mamy jeden lej gotowy. Mniejsze można zrobić z jednego kawałka green stuffu i po prostu w ten sposób końcówką pędzla ukształtować, uformować.
Zresztą niektóre jeszcze i tak będę musiał jakoś tam dopracować, dokształtować, żeby wyglądały jak należy. Tutaj właśnie już ostateczne formowanie. No i mamy tutaj już wszystkie cztery leje gotowe. Tak właśnie wygląda gotowa diorama tutaj po skończeniu takim kształtowania terenu. Więc oto teraz przejdziemy dalej, a mianowicie tutaj i tutaj. No dobrze. W tym miejscu nakładam już tą brązową masę modelarską i wypełniam to miejsce pigmentem, takim drobniejszym niż ta ziemia, żeby nie przesadzić. To jest chyba siena palona, ten, którego używałem też poprzednio. I bezpośrednio na tą masę ten pigment daję. A potem całą makietę, znaczy całą dioramę pokryłem właśnie tą substancją. Możecie też jeszcze zauważyć, że uszczelniłem to połączenie dookoła bunkra, żeby nie było tam szczeliny tej pozostałej po cięciu styroduru. I tak sobie właśnie tutaj tą dioramę w jakimś sensie pomalowałem.
W przypadku tych lejów trzeba uważać, żeby tej faktury wewnątrz nie zamalować, ale jakoś w miarę się mi to udało i oto dzieło skończone, to znaczy oczywiście na tym poziomie, bo sama masa, jak widzicie, nie wygląda jakoś bardzo realistycznie, znaczy jakiś tam realizm jest, ale przypomina to bardziej błoto niż ziemię, więc teraz pigmenty. Tutaj znów ten pigment, który został użyty przed chwilą na drogę, bo ona musi być takiego drobniejszego pigmentu, a potem całość została potraktowana wysuszoną w piekarniku ziemią ogrodową i zalana taką substancją Gravel and Sand Fixer, co jednak dało nie najlepszy rezultat, bo strasznie spłaszczyło ten efekt, więc żeby go poprawić, jeszcze raz wszystko przetarłem zwykłą ziemią i to bardzo ładnie wpłynęło na efekt, no może nie końcowy, ale ten, jaki teraz zobaczycie na zdjęciach. Więc otóż i zdjęcia są już przed Wami. Ja się, że tak powiem, na moment wyłączam, no i później przejdziemy do podsumowania tego odcinka, to znaczy no, podsumowania na ten moment. I na ten moment to jest tyle. W przyszłym odcinku spróbuję jeszcze nieco przy tej dioramie popracować, dopracować szczegóły, no bo jak widzicie, jest tam jeszcze sporo niedociągnięć. No i zobaczymy, co będzie dalej, na ile to wszystko dalej się uda, jak się to dalej potoczy.
Dziękuję Wam na razie bardzo za uwagę. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, łapki w górę, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za to, że tu jesteście, za wszelką pomoc, wszystkie uwagi, wyrazy wsparcia, no i dobre rady też. No to cóż, dzięki, trzymajcie się, cześć!